Złota szansa dla Igi Świątek, która nie jest faworytką numer jeden na W T A Finals dwa tysiące dwadzieścia pięć. Turniej W T A Finals dwa tysiące dwadzieścia pięć, kończące sezon wydarzenie w kobiecym tenisie, zbliża się wielkimi krokami. W Rijadzie najlepsze tenisistki będą rywalizować o prestiżowy tytuł, a Iga Świątek, polska zawodniczka, była spodziewana jako jedna z najjaśniejszych gwiazd turnieju. Chociaż Świątek obecnie zajmuje drugie miejsce na świecie, wszystko niespodziewanie się zmieniło, gdy została wyeliminowana tuż przed rozpoczęciem turnieju. Jednak pomimo tego szoku, wielu uważa, że to może być dla niej dobra wiadomość. Do rozpoczęcia W T A Finals dwa tysiące dwadzieścia pięć w Rijadzie pozostało tylko pięć dni. W poniedziałek W T A ogłosiła końcowy ranking roku i rozdzieliła rozstawienie na turniej. Podział rozstawienia i losowanie grup stworzyły polaryzację w rywalizacji. W związku z tym w pierwszej rundzie dojdzie do dramatycznego starcia między Aryną Sabalenką a Igą Świątek, podczas gdy pozostałe zawodniczki, takie jak Coco Gauff, zmierzą się z Amandą Anisimową, Jessica Pegula z Jeleną Rybakiną, a Madison Keys z Jasmine Paolini. Jednak w dyskusjach na temat najjaśniejszych kandydatek do tytułu W T A Finals Iga Świątek została całkowicie pominięta. Była amerykańska tenisistka Handa Rubin wraz z kolegą Janem Michałem Gambilem rozmawiali o zawodniczkach z największymi szansami na zwycięstwo w Rijadzie. Najczęściej wymieniane były takie nazwiska jak Coco Gauff, Amanda Anisimowa, Jelena Rybakina, a zwłaszcza Aryna Sabalenka. Mimo że jest jedną z tenisistek z największą liczbą tytułów Wielkiego Szlema spośród ośmiu uczestniczek W T A Finals dwa tysiące dwadzieścia pięć, Iga Świątek nie otrzymała uwagi proporcjonalnej do osiągnięć, które zdobyła w trakcie swojej kariery. Jest to duże zaskoczenie dla fanów i ekspertów, ponieważ Świątek udowodniła swoją siłę i stabilność przez wiele sezonów. Co więcej, jest jedyną tenisistką wśród kandydatek, która ma aż trzy tytuły Wielkiego Szlema, a jednak jest rzadko wspominana, gdy mówi się o najbardziej oczekiwanych faworytkach do mistrzostwa w tym turnieju.
W dyskusji na kanale Tennis Channel były tenisista Jan Michael Gambill szczerze stwierdził, że Sabalenka oczywiście nie ma szans, po czym się roześmiał, wyjaśniając, że to tylko żart. Nie omieszkał jednak podkreślić, że mamy tutaj otwarte pole gry i taki jest cel tego turnieju. Gambill kontynuował, wyjaśniając, że pod koniec roku kluczowym czynnikiem, który zadecyduje o wyniku turnieju, jest siła mentalna, a w tym roku ta siła mentalna może skłaniać się ku młodej Coco Gauff, która jest oceniana jako stabilna i pełna energii. Ten brak uwagi jest oczywistym zaskoczeniem, ale może być również pozytywnym sygnałem. Niemierzenie się ze zbyt dużym oczekiwaniami ze strony mediów i fanów może stworzyć Świątek komfortową przestrzeń do gry bez odczuwania presji. Jest to kluczowy czynnik pod koniec roku, kiedy tenisistki mogą czuć się zmęczone lub pozbawione energii po długim sezonie. Chanda Rubin, była amerykańska tenisistka i komentatorka Tennis Channel, zręcznie poradziła sobie z tą sytuacją i przedstawiła pozytywny punkt widzenia na pominięcie Igi Świątek w dyskusjach o faworytkach do mistrzostwa. Rubin powiedziała: czasami, gdy dochodzi się do tego etapu, niektórzy zawodnicy tracą formę lub nie są wystarczająco wypoczęci. Myślę, że wszyscy zawodnicy na korcie mieli w tym roku naprawdę dobry, solidny i stabilny sezon. Być może dlatego odczuwa się to w ten sposób. Ale zwłaszcza Iga Świątek będzie czuła się komfortowo, nie będąc w centrum uwagi. To jest dla niej dobre. Rubin wskazała na ważny czynnik, który wielu mogło przeoczyć. Iga Świątek, mimo ogromnych oczekiwań, może zyskać przewagę, gdy nie będzie poddawana presji nadmiernej uwagi. Niebycie najjaśniejszą kandydatką może pomóc jej skoncentrować się na meczu bez rozpraszania się ciężkimi oczekiwaniami. Kiedy nie musi stawiać czoła ciągłemu zainteresowaniu mediów i opinii publicznej, Świątek może łatwiej odzyskać swobodę w swoim stylu gry i grać z lekkością. W sytuacji, gdy inne tenisistki mogą odczuwać presję z powodu zbyt dużych oczekiwania, to właśnie siła mentalna może być decydującym czynnikiem, który pomoże Idze Świątek zabłysnąć na W T A Finals dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Nie będąc postrzegana jako oczywista zwyciężczyni, nie będzie uwięziona w oczekiwaniach ani nadmiernej presji, a zamiast tego będzie mogła wykorzystać swój pełny potencjał. Kiedy W T A Finals oficjalnie się rozpocznie, Iga Świątek może nie być najczęściej wymienianym nazwiskiem, ale to właśnie może pomóc jej w maksymalnym wykorzystaniu swoich umiejętności. Tegoroczny turniej to nie tylko rywalizacja techniczna, ale także wyścig siły mentalnej, a to jest coś, co Iga Świątek może wykorzystać, aby zdobyć zwycięstwo. Poczekajmy i zobaczmy, czy uda jej się pokonać wielkie nazwiska, aby wygrać tegoroczne W T A Finals.